Siemanko! <laughs> Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krzychu, to jest mój motocykl, a dzisiaj was witam z miejscowości Opole. Można powiedzieć, że dzisiaj to jest taki wstępniak trochę, bo znajdujemy się tutaj w Opolu nie bez przyczyny. Jadę na wymianę opon i całego napędu do mojego motocykla. Jako że ruszam ja i najprawdopodobniej dwie osoby na Bieszczady, jutro trzeba będzie wymienić oponki. Także jedziemy teraz do motocyklisty, którego też już może kojarzycie nawet. Jeździliśmy już parę razy, byliśmy razem na Czechach. Lecimy do Michała, którego zaraz wam tutaj pokażę, a raczej wstawki z jego garażu, jak tam, jak u niego to tam wygląda. Opony są już, można powiedzieć, w bardzo kiepskim stanie i nie wyobrażam sobie przejechać w najbliższym czasie trzech czterech tysięcy kilometrów na tych oponach. No, może i by dało radę, ale na pewno nie jest to już za bezpieczne, bo no są te opony po prostu beznadziejne. Już czuć to na drodze po prostu. Ja już nie mówię nawet w jakiejś sytuacji awaryjnej. Jak coś się wydarzy, trzeba będzie coś zrobić, gdzie te opony na, będą miały na to duży wpływ, no to no wiecie jak jest, tak? Napęd też muszę wymienić, mam takie, miałem takie zalecenie w serwisie, no i mieli tam panowie rację, łańcuch się bardzo, łańcuch się w ogóle nierówno rozciąga, zębatka jedna już też jest spiłowana trochę, więc stwierdziłem, że kupimy cały układ napędowy i wymieni się wszystko za jednym razem, ale to będziecie mieli okazję zobaczyć tutaj za chwilę. No i tyle, zapraszam serdecznie.
Jesteśmy na wulkanizacji u, proszę bardzo, motowodzu. Ale mamy tutaj gościnnie dwie osoby, które kojarzycie i które dobrze znacie. Jest Natalka, siemanko. No i laxa.
Siema, ja, ja opony przywiozłem.
Trzymaj, przejmujesz kamerę teraz. Poopowiadaj, co tu się dzieje.
Co tu się dzieje? No Krzysiek jutro jedzie gdzieś tam, nie do Gdańska, <laughs> w Bieszczady jedzie.
Bieszczady jedziemy.
Więc trzeba przygotować sprzęt do, do, do tej wycieczki. Natalka jako pomocnik mechanika. Patrz.
Natalia tu nadzoruje.
Nadzór, tak. I na pewno tu będzie zoom zrobiony.
Okej, zabieraj ten motor, kurwa, już mnie denerwuje.
Czemu?
Nic tu nie można ustawić normalnie.
Strzelają, Natalka, nie bój się. <laughs> Krzysiek, co powiesz ciekawego?
Jestem ciekawy, jak, jak będzie się jeździć na tej oponie, bo na tej, na której siedzę, jeździło się beznadziejnie. O, już trochę no, nie dotrwała do końca sezonu niestety. Chciałem sprzedać na takich nowemu właścicielowi, no, ale nowy właściciel będzie miał nowy opony.
No, no ale jak te skończysz, to, to nie, no nie będzie miał nowego.
Nie, no nie skończy, co ty.
Nie skończysz?
Już jest połowa sezonu, to gdzie?
Jak połowa? Ja dopiero zaczynam.
No jest lipiec już prawie.
No ale ja kończyłam sesję teraz.
A no widzisz.
Ile my kilometrów zrobiliśmy?
tysiąc dwieście.
Tysiąc? Tysiąc dwieście gdzieś lecimy.
Sezon się w styczniu zaczyna.
No, tysiąc dwieście gdzieś. Ty ile już zrobiłeś w tym sezonie?
Cztery z groszem.
O, to dużo, kurde. Tylko my się tak opierdzielamy.
Pokaż podnośnik, o, masz bliżej.
A, podnośnik, właśnie.
No, pokaż.
Zachwy- zachwyciłem się podnośnikiem.
Daj Natalce kamerę.
Czekaj, nie. Zachwyciłem się podnośnikiem. Zobaczcie, jak gdzieś ona fajnie stoi, równo. No i kurde, Natalka, pytaj się mnie, co chce na urodzinki. To ja...
To przekracza mój budżet.
Budżet przekracza?
Mhm.
To przynajmniej jedno kółko. Byśmy ele elementami. Tak jak szło w gazecie kupować takie sprzęty i po, po jednym elemencie się składało i byśmy...
No może Lego ci kupię, chcesz?
A są takie fajne zestawy Lego z Yamahy.
Ale też jest za drogie.
Yy, nie wiem, czy to dziesiątka była, czy dziewiątka.
Tak, dziesiątka, ale kurde.
Dziesiątka, tysiąc pięćset.
Widziałem, one tyś, tysiąc, no ponad tysiąc złotych to kosztuje.
Mateusz kupił, nie? Ale dobra, no podnośnik mi się bardzo spodobał. Trzeba będzie coś takiego wymyśleć, bo ja też moto parkuję mega pod ścianą i zobaczcie.
Ale ja masz takiego podnośnika, czyli mnie, ja ci to
Ale nie, ale, ale wiesz, wiesz do czego zmierzam, że dzięki takiemu podnośnikowi...
Ja szukam argumentów, żebyś tego nie kupował.
A, żeby nie kupował. <laughs> A nie, podoba mi się, fajnie.
Ona chce, żebyś po prostu za tą cenę jej coś kupił, no.
No, zamarzył mi się taki łańcuszek, wiesz?
Łańcuszek!
Tak, bo dostałam bransoletkę od dzieciaków z przedszkola. No i tak, tak do kompletu, tak tutaj mi coś brakuje.
Za takie pieniądze.
Pierwsze słyszę.
To na AliExpress idzie za pięć złotych kupić jakieś.
Nie, no to... No właśnie, ja siedzę na Shein ostatnio.
A, no na szczęście, no.
Tylko że ja nie wiem, co to jest.
Nowa oponka siedzi. Pirelli.
Yy, podłączysz sobie do kranu i siada.
Elegancko. Nowy napęd. Zakuty. Jeszcze przednia opona. Jest lala, prawda?
Sprawdzimy jeszcze potem naciąg, jak już yy, się usiądziesz.
Tak, dokładnie.
Dobra.
Co nie, Natalka?
Ale co?
No i właśnie, Natalka, pamiętasz, ty kiedyś chciałaś oponę wymieniać?
To zaraz cię nauczymy.
Yy, nowe felgi od Krzysia są idealnym yy, tym, żeby się nauczyć opony wymieniać.
Mm, nie, ja, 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 ja się wstydzę, bo ja dawno w kamerze nie...
Chcesz coś popowiadać?
Ciągnę zębatkę, co?
Co tam u ciebie słychać nowego?
Poczekaj sekundkę, jeszcze muszę tylko wziąć ten.
Nie, może nie, niekoniecznie.
Nie.
Kto mnie obserwuje, ten wszystko jest, ten każdy jest na bieżąco, o.
<laughs> Ja wymrnęła!
No, inteligentnie.
No.
Tak.
Będziemy na interkomach gadać, to Natalka się rozwinie pewnie.
No, co niektórzy nie widzą, u mnie zmiany.
Fryzurę masz nową?
Fryzura nowa.
Pokaż.
No, taka o, tylko już jest taka.
Myślę, ile tu może być na tym?
Proszę się przywitać! Dawno was nie było!
<laughs> Aż...
O, masz nowe siedzonko!
A nie widziałeś?
Na zdjęciach tylko widziałem, na żywo nie.
Kurde, wiesz jakie mięciutkie?
Tak?
Zajebiste jest, teraz to ja mogę chłopie jeździć.
Te, teraz do Natalki podjadę.
No i powiedz tak, Natalka, masz nowe felgi!
Natalia, masz nowe felgi!
Mam nowe felgi, klameczki.
Klameczki też masz nowe, no.
No. I grzane manetki.
Masz, kurde bele!
<laughs> Nie pogadasz.
A jeszcze Lion jest, cześć Lion!
Ogólnie to...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Siemano.
Jak ci się, Natalka, jeździ dzisiaj?
No tak dobrze, że byłam już pod autem prawie.
Co?
Nie, no nie gadaj, bo... Znaczy nie, bo tam na Opo...
No bo tam było ślisko, kurczę, na rynku i ja sobie wzięłam taki, taki zakręt jak u tira.
Tak wiesz, tam na rynku jechaliśmy w Opolu i taka kostka śliska była i skręca...
No.
skręcaliśmy w prawo, no i na...
No.
Natalka taki dosyć duży zakręt, jakby tirem jechała, nie?
No.
Żeby się nie wywalić, bo tam naprawdę szło się wywalić, było ślisko.
O, no.
No i akurat koleś jechał i Natalka mu tak na czoło wyjechała.
O.
Aj, prawie wjechałaś pod kolesia.
Tak.
O nie.
Znaczy nie, daleko jeszcze było, ale tak się trochę spruł ten koleś tam, tak zaczął gestykulować się, o.
A. Krzyczał na ciebie?
Nie, nie, gestykulować bardziej.
Nie, bardzo tak ręką tak donośnie pokazywał.
Aha.
A.
<laughs>
Przyszła motocyklistka.
Kur...
A.
Tak jest. Mam na mapie na czerwono.
No.
O tutaj roboty drogowe, te, gdzie w ogóle motowodziu tego kierowcę pijanego łapali, nie?
Ja mam ten.
A to tu było?
Tak, tutaj, no.
Tak, na, na, ta, na tych właśnie światłach na wahadle. To, to on tu wypadł gdzieś.
No ciekawe.
O, pomachajcie mu, on będzie ten, motocyklistą. <laughs>
Ej, ja myślę, że to jest małe dziecko, to taki wyrośnięty.
Ja też. On był ten, on tak siedział na tym traktorku tam.
Kurde, ja muszę uważać, bo te opony to teraz śliskie będą chyba, co?
O, ja myślę, że tak, że tak, no, no teraz na początku na pewno.
A jak się łańcuch zachowuje?
Ale nie jest dobrze.
Jest dobrze?
Tak.
No, muszę się trochę rozjeździć.
No musisz je dotrzeć trochę przed wyjazdem, nie?
No, dlatego na spokojnie teraz. Ej, co wyście mi tu z tą dźwignią zrobili od zmiany biegów?
Nic, a czemu?
Ona wyżej jest.
No bo on ją odkręcał.
A no, jest wyżej.
No może być, ale to się zmieni ewentualnie, bo on ją odkręcał, no. Na tym wieloklinie tam, bo musiał to odkręcić, żeby tą osłonę z tej zębatki zdjąć. Może być wyżej, no.
Może o jeden ząbek tam wyżej jest.
No, troszeczkę jest inaczej, ale dobra.
A i zobacz, jak on, jak ta akcja z Michałem tak blisko jego domu była, nie?
Aha. A on skręcił, on skręcił tutaj?
On tutaj. No on to gdzieś tutaj było. Tak, oni tu go gonili, nie?
Tak, tak, on jechał tam. Po tej wolnej drodze i on wyleciał później stam, gdzieś stamtąd.
Tak, tak.
Kurde, to była akcja, no.
No pojebane.
No, emocje były nieziemskie.
I on tutaj wyjechał potem jakoś.
No, gdzieś tu wyleciał, no tutaj wyleciał chyba. On tu go gonił i on tu gdzieś wyleciał chyba.
No, gdzieś tu, gdzieś tu się wjechał. Jakie masz jeszcze ten? Fioletowe rzeczy?
Ej, te, wintylki.
Wintylki masz fioletowe?
Jeszcze trzeba naklejki zrobić.
Wiesz co, jakbyś śledził mojego Instagrama, to byś wiedział, co było robione.
A ja, ja na Instagramie tylko dodaję.
Nie, ogólnie...
<laughs>
A,
Nie, jeszcze z takich rzeczy, które tam chcemy zrobić, to ten kolektor wydechowy wymienić na taki z nierdzewki, żeby pasował do wydechu, nie?
A, uwaga, uwaga.
Do, do, do tego z Dominatora, no bo teraz te kolektory są czarne, a ten wydech jest taki świecący, no to to tak się gryzie, nie?
No rozumiem, rozumiem.
O, wyprzedza nas.
wyprzedza nas.
O, Porsche.
O, Porsche.
Dawno z wami nie jeździłem, jestem ciekaw, czy coś się zmieniło w kwestii tego. Natalia to już taka bardziej doświadczona chyba jest, co?
Eee,
<laughs>
Co?
znaczy,
Co? Nie, no poważnie mówię.
nie, szczerze ci powiem, że ile my jeździliśmy? Bardzo mało, jak my dopiero tysiąc kilometrów zrobiliśmy.
Ile?
Ale, ale doświadczenie z Czarnogóry mam.
No to ta, łzy się lały, ale dałaś radę.
No.
<laughs>
Mieliście na Czarnogórze jakieś takie creepy przejazdy jakimś szutrem albo coś?
Tak. No nie, szutrem nie, ale był taki jeden creepy przejazd, co Natalka normalnie płakała, nie?
No, była bardzo droga w dół.
No, tak stromo bardzo, no.
No ja w sumie na Chorwacji miałem trochę szalone przejazdy, ale jechałem sam. Ja wiem, że z plecakiem jest gorzej, a Natalka chyba na Czarnogórze na plecaku była, nie?
Yy, wiesz co, ogólnie, no tak to później finalnie wyszło, natomiast pierwszy dzień, gdy był do pokonania ten najgorszy odcinek, to jechała akurat na swoim moto, nie?
Aha, no to spoko.
Bo myśmy, myśmy zakładali, znaczy myśmy, no ja takie trasy porobiłem, że no dziennie miało być tam około czterysta kilometrów do przejechania, no a kurde, jakbyśmy pierwszego dnia tylko sto pięćdziesiąt zrobili, to już wiedziałem, że będzie ciężko, nie? No bo tam ten teren, to nie jest tak jak u nas, tam po prostu ten teren y, taki górzysty, te tereny, że no nie dało też się tam nie wiadomo jak zapierdzielać, nie? Ale fajnie, nie mogę powiedzieć, bo podobało mi się.
No my jeszcze byliśmy w tym roku na Cyprze i tam wynajmowałem motocykl.
Aha.
I V-Stroma sześćset pięćdziesiąt, takiego rozgraconego co prawda trochę, ale ogólnie fajnie, sama wyspa zajebista pod motocykl. Tylko fajnie by było mieć albo swój motocykl, albo jakiś fajny, nie?
Aha.
No i tam też górzysto. No i mieliśmy jeden taki zjazd, gdzie wymyśliliśmy sobie, że pojedziemy na jakiś tam wodospad.
A gdzie ja mam jechać? Tu, nie?
Prosto.
Tak jak tu, tak jak ty jedziesz, tu na Racibórz, no.
I zjeżdżaliśmy na jakiś wodospad taki trochę dziki. Niby tam była droga i nawigacja normalnie pokazywała tą drogę, ale wiesz, to były takie kamole i miejsce, którędy woda płynęła, wiesz, takie wydrążone kolejny.
No. No, no, no.
No to powiem ci, że z plecakiem mega się dygałem jechać tam.
<laughs> No a nie bałeś się wynajmować motorka?
E, pod względem jakim bałem się?
No, że tam na kaucję cię wy...
czy coś, że jakieś...
Wiesz co, powiem ci, że na samym początku nie, ale jak czekałem trzy tygodnie po oddaniu motocykla na zwrot kaucji, to już delikatnie się zacząłem irytować, ale, ale no to podobno tak wygląda, że, że, że to chwilę może potrwać, ale ogólnie tak to spoko, no tyle, że pisałem już później trochę delikatnie zirytowany do banku na, wiesz, jakiś tam support, że wiesz, czekam już trzy tygodnie i dalej nie mam sianka, to oni powiedzieli, tam napisał mi ten gostek z supportu, że tam dwudziestego któregoś max jest czas, jak wtedy nie dostanę środków, to żebym się odzywał, nie?
O! No.
Ale ogólnie dostałem, więc spoko.
Aha. E, no to git.
No, ale najgorzej właśnie, że to taki, wiesz, był średni motocykl, nie? Raczej pod względem technicznym, a chcieliśmy, bo ja wziąłem go na tydzień też tam, nie? No bo mieliśmy nocleg stary w szczerym polu, mieliśmy plan, że wziąć trzy dni motocykl i sobie pojeździć, no ale byśmy byli gdzieś tam, wiesz, w centrum, to można było gdzieś pochodzić, to spoko, ale byliśmy w polu, to wziąłem na tydzień, a chciałem na jeden dzień później wziąć jeszcze e, dla domi, no to...
Aha. Aha.
Pytałeś, co jeszcze nowego mam, to wyświetlacz biegu mi się przypomniało.
<laughs> Wpierdzieliła nam się.
O, kurde, nice.
<laughs>
Wyświetlacz biegów.
No.
No i, i wiesz, i problem był z tym, że tak jakbyś dla latarki szukał motocykla, nie, no Domi jest od niej ze trzy centy wyższa tylko, no to yy, wiesz,
Tak?
Nie, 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 nie.
problem na, dla takiego niedużego kierowcy motocykl tam znaleźć, tam same G S-y jakieś i tak dalej, wiesz. O, i, i piszę im, że dla niskiego kierowcy potrzebuję motocykl, to oni Harley'a mówili, że mają niskiego. <laughs> Ale wiesz, tam całe serpentyny też po górach i tak dalej, Harley to nie braliśmy. Jeździłem na plecaku.
<laughs>
Musicie jeszcze tutaj te naklejki R pięć
Nutella.
Co?
i Kawasaki na fioletowy wymienić.
No.
Nie, to by się zlało tak.
Nie no, jak ona tak.
Nie, no ale zobacz, felgi pomalowaliśmy. Yy, nie.
Ale na fioletowo.
Nie, to by było zbyt kobieco, ja nie lubię tak.
Wiesz, wentylki fioletowe, felgi czarne, teraz ten kolektory. Aha, gumole jeszcze dorzuciłem, nie?
Mhm.
Dorzuciłem gumole, to używki na Olixie kupiłem uszkodzone, to dałem do pomalowania. Yy, no i wyświetlacz biegów jej dorzuciłem. To taki bajer taki.
I, i, i co? Grzane manetki.
I grzane manetki.
Czekaj, podja podjadę sobie do Natalki,
A
Aha, myślałam, że jedziemy.
czekaj. Nie, nie, spokojnie.
A nie, no już jedziemy.
Gdzie masz wyświetlacz biegów?
tak, je...
A, taki, dobra, jedź, jedź.
jedziemy.
Ogólnie ja ten, ja też mam wyświetlacz biegów taki, wiesz, dołożony, a znalazłem gostka na, na Allegro, który drukuje obudowy na te wyświetlacze.
No.
U Natalki akurat fajnie jest, bo ona ma do prostokątnego, do prostej krawędzi, nie?
Aha, no ale to chyba... <clears throat> No ja to na tym, na Poxipolu przykleiłem.
No, no, ale wiesz, ja miałem przyklejony tak na wypełnieniu tutaj, nie? Na wypełnieniu czaszy i nie podobało mi się na maksa, a wiesz, a teraz mam tu sprawę i wydrukowany taki, nie?
Aha, rozumiem. Aha.
Na, na...
A widzę, a to...
I wygląda jak oryginalny prawie, nie?
Aha. Tak, ale a masz dołożony też.
No tak, dołożony, dołożony.
A to...
No akurat, a musiałeś, yy, sam to dokładałeś czy nie?
No sam znalazłem gostka na grupie i też na Allegro wystawia, że drukuje na drukarce trzy D obudowy.
Ale nie, ale chodzi mi o to, o ten wyświetlacz. Miałeś gotowe wtyczki, wtyczka we wtyczkę wpinałeś, czy musiałeś kable lutować i w ogóle?
No nie, no ten, trzeba było trochę rzeźbić.
No to, to, no to u niej w Kawasaki to samo. Trzeba było mocowania porobić. Na C N C akurat też gościu z grupy mi pomógł.
Hmm.
Miał mo-, mocowania, yy, taką podstawę pod te czujniki, ale działa to, także fajnie, nie?
To najważniejsze, że działa.
E, co się u was przez te pół roku, e, ile was tu nie było? Chyba z rok już prawie.
Yy, no, z rok chyba, no.
Tu w lewo, nie, tu w lewo?
Tak, pokazuję, no.
Jak w lewo?
Tutaj w lewo, no.
Hmm? Asfalt więc nie ma źle.
Asfalt jest, nie?
Możesz, możesz o komarku opowiedzieć.
<laughs> O, o komarku.
Tak, bo ty robisz projekty z komarkami.
Znaczy jednego mam gotowego, no to już taki komarek, którego mam dziesięć lat, e, sztywniak z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku.
Z sześćdziesiątego czwartego?
No i tak, oczywiście zarejestrowany, wszystko perfekto. Motorek zacząłem składać w listopadzie, czyli no stosunkowo niedawno, tak żeby w tym sezonie móc nim pojeździć. No i już nim zrobiłem prawie pięćset kilometrów, więc,
Teraz tutaj w, le- w prawo, sorry.
Tak.
więc to jest taki sprzęt, y, który no nie jedzie zbyt szybko, bo czterdzieści na godzinę, jak jest ładna pogoda.
O, patrz, jedzie jakiś Moplik Dual.
Ural jakiś, albo Dniepr.
Kurwa, trzeci bieg, no Krzychu, po-, popisałeś się.
No.
E, Krzysiu, drogę zablokowałeś chłopakowi.
No i co? No i komarek jeździ, także y, miałem tylko jednego, no i problem jest taki, że jak ja nim jadę gdzieś pojeździć, no to Natalia siedzi w domu, no i mówi, to weź Darek, kup jeszcze jednego i będziemy jeździć razem. No to dobra, no to Darek pojechał na zakupy i przywiózł cztery. <laughs> No i, i teraz właśnie jednego z nich zacząłem, że tak powiem, y, pracę, żeby go odrestaurować, no ale to potrwa, bo sz-, raz, że szukanie części, wiele jest takich prac, których no ja sam nie zrobię, jak na przykład spawanie elementów, jakieś takie poprawki blacharskie, y, no to wszystko robię sam, ale już sam proces spawania, no to zlecam to komuś innemu. No i, i co? I tyle teoretycznie, no. Teraz zawieszenie udało mi się naprawić, silnik mam rozłożony. To jest raz, że czasochłonny proces, a dwa, bardzo kosztowny i dlatego to się tak ociągnie w czasie, ale nie mam na to jakiegoś takiego partia, że na już to muszę mieć zrobione, chcę to mieć zrobione dobrze i, i tyle, nie?
No to git, to fajnie.
No a trochę ciekawe, no nas tu nie było z rok czasu chyba na kanale?
No, może nie cały, ale coś takiego.
Od września zeszłego roku, jak przyjechaliśmy z Czarnogóry.
O, no jakoś tak, wrzesień, październik.
Aha, no tak, no, no.
Bo my później nie daliśmy rady nagrać.
No, czyli dziesięć miesięcy.
To jaki koteczek tam chodził?
No, ty zawsze, Natalka, jeździsz pierwsza, tak?
Nie. Aha, z Darkiem to tak.
Znaczy nie, no przeważnie, no bo ja też później nie wiem, jak szybko mam jechać, wiesz o co chodzi.
No. Potem, no potem jak, jak ty jedziesz pierwszy, to krzyczy potem na ciebie, że zapierdalasz.
Ja też teraz nie wiem.
<laughs>
Typowo.
No bo ja później nie nadążę później na światłach czy na skrzyżowaniu, wiesz, on już pojechał, a ja jestem na światłach.
On, on tym wózkiem jedzie za nami, tym Uralem, ty.
Aha.
Zapytaj, to na ślub potrzebujemy.
No właśnie, my potrzebujemy taki motor na ślub, Uralem.
Biały albo czarny najlepiej jakby był.
Pojedziemy Uralem do ślubu.
Obstawę chcecie?
<laughs> Słuchaj, jak będzie tak daleko, to na pewno się zgłoszę.
Dobra. Zrobimy terror pod kościołem, kur... <laughs>
Daleko nie mamy.
<laughs>
Wszyscy te killery, o.
Kurde, ale zajebiste to, ty. No.
Fajne, nie?
A takiego Darek nie myślałeś odrestaurować? Takiego Dniepra.
Y, y, nie, bo to, kurde, to jest mega drogi sprzęt. Taki dobry Ural albo Dniepr, y, ale taki naprawdę, naprawdę takim dobrym, fajnym stanie, no to z sześćdziesiąt tysięcy musisz położyć, nie?
Patrz.
Ale jak pachnie, nie? Za nim.
No.
Taki zapach.
Tak.
O, taka starość. To tak jak ja moje Kawasaki po miesiącu odpalę.
No.
Patrz, ale patrz Natalka, jak jechał szybko, nie?
Mój znajomy jest dziesięć lat wstecz.
To jest taki, to jest drugi, to jest drugiej wojny światowej taki?
Tak.
Takich czasów?
No, możliwe, no.
Tak, dokładnie, dokładnie z drugiej wojny światowej.
Tak.
Mój znajomy z dziesięć lat temu z Ukrainy przywiózł z krzaków wytarganego takiego Dniepra.
Ja pierdzielę.
Też sześćdziesiąty czy siedemdziesiąty któryś rok.
<laughs> Kurde, ja bym się chciał przejechać tym. Ciekawe, czy by dało się garnąć.
Jak traktorem.
<laughs>
<laughs> No nie wiem, właśnie zastanawiam się.
To już idziesz zagadać?
<laughs> Ale by było, kurwa.
Darek się zakochał i sprzeda M T K, żeby kupić takiego Urala.
<laughs> Nie, bardzo ładny, podoba mi się. No, a mówiłaś mi, Natalka, że nie, jak to wygląda, my.
No bo ja samodzielnie w mojej suknią, czy ja nie pojadę na motorze?
No ale taki, ale jak tam w tym koszu byś siedziała, to zajebisty.
No to lepsze to niż kurczę autem.
O, zajebisty jest.
Ja wynajmuję mój, moje białe B M W do, na, na ślub, <laughs> także za...
E, to to nie dla mnie.
No ja będę teraz jechał na ten.
O, tu jest przejazd kolejowy, ale chyba nie jest aktywny.
Będę, będę jako właśnie prowadzący.
Poważnie?
Tak, będę wiózł jedną parkę, także jeżeli ktoś szuka samochodu do ślubu, to zapraszam, białe B M W F trzydzieści, bardzo ładne, prawda, Darku? Podobało ci się bardzo.
Bardzo, bardzo ładnie się jeździ.
No fajnie się jeździ.
No, no ja wiem, że się... O kur...
Ej, kurde, ale byście zrobili.
<laughs>
Kurwa mać.
Wjechałbym w ciebie. <laughs> No.
Pierdolisz.
No.
<laughs> Serio?
No.
No.
A spokojnie, Pirelli mam założone. <laughs>
Aha.
No bo on, on nawet ręki nie wystawił, że skręca. Tak ja już na dwa leciałem, bo już widziałem, że on hamuje, nie?
No, no ja też.
Darek chciał się przejechać, ale nie miał chyba na myśli tego, że przy hamowaniu wpadnie chłopowi do kosza.
Tak.
E, także o czym to ja mówiłem? Aha, zapraszam serdecznie, Natalka poleca, sama jeździła. A to już nawet nie chodzi o jazdę, tylko ładnie wygląda po prostu.
Patrz, jaki tu ładny, kurde, sprzęcior.
No.
No to ładnie, Krzysiek, ładnie, ładnie, kurde.
Ale ładnie. Siema!
Siemano. Mówisz, Krzysiek?
Tylko a oponka zapiszczała. Nie wiem, czy twoja, czy moja.
A nie wiem, nie wiem. Ja, o, dobrze, że na, nagrane masz.
Chyba moja. No bo on tam w tym kierunkowskazu nie miał, nie?
No nie miał, a nawet ręki nie pokazał. Ja, ja, ja...
No, no to nie fajnie, bardzo niefajnie.
No ja zawsze rękę pokazuję, nie? Jak komarem jadę.
Nawet obowiązek ma, nie?
No raczej. A dużo brakowało, żebyś mi do dupy wjechał?
Nie, jeszcze miałem trochę placu. Jeszcze było parę metrów.
Na filmie zobaczysz.
Na filmie zobaczysz.
No, no, ty też nagrywasz, Darek, nie?
Nagrywam, no.
No to sobie potem zobaczysz powtórkę.
Ej, to w sumie teraz pytanko. Nie chcecie jechać autostradą na ten toczek?
Nie, nie.
Nie, ja mam dość już dzisiaj. Po, po...
No to dobra, to lecimy normalnie.
Kurwa, jebane studzienki.
No nie?
Radar tu jest.
Aha, faktycznie, no.
Ja?
Ale na drugą stronę.
Ale o, o drugą stronę.
A ja mam tylko pięćdziesiąt. Zaliczasz studzionki. Studzienki jakieś tam.
<laughs> Studzienki kanalizacyjne.
No. A ty te osłony na silnik też miałaś, Natalka?
Nie, to kupiłam sobie.
A, no właśnie, bo nie było tego.
O, widzisz, Krzysiek, bo ona ten, ona zażyczyła sobie.
Zainwestowałam.
Zażyczyła sobie inny kolor fel.
A.
No bo w styczniu tak wszystko zarządziłam. Robimy to, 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 to i to.
No i robiłem.
No nieźle.
No. I tu piaskują to ty, ale jaja.
A my jechaliśmy pod spodem, a ja mówię, co oni robią? To było to?
Gogolin! Pamiętam tą miejscowość.
A tu my kupowaliśmy ten ser taki śmieszny.
Y, twaróg wędzony, przypominam ci.
Boże, jak się, jak się, jak ją tatuś przytulił, bo motory jadą, ja pierdolę.
Czemu przytulił?
No jakąś, jakieś dziecko. Uważaj, córcia, bo motory jadą i...
A czekaj, dałem dupy trochę, kurwa.
No ja, nie, dobrze jedziesz.
No, no <laughs> wszyscy, wszyscy za tobą pojechali.
Wszyscy.
Nie, no dobrze jedziesz.
A czy nie, ale tak ten zjazd chyba miałem inaczej z, tam zjechać z tego ronda, chociaż nie wiem.
Nie, dobrze jest.